Tematem tego filmu jest, czy można uniknąć operacji, mając uszkodzoną łąkotkę. Albo inaczej, czy uszkodzona łąkotka musi się skończyć operacją. Albo inaczej artroskopią, tak? Więc proszę Państwa, w medycynie sytuacja wygląda w ten sposób, że nie ma odpowiedzi zero-jedynkowej. Są sytuacje, że konieczna będzie operacja i są sytuacje, że nie będzie konieczna operacja. Teraz praktyczne rozwiązanie tego dylematu jest takie, że jeżeli uszkodzenie łąkotki nie zagraża życiu, e, nie zagraża jakimś tam uszkodzeniom typu, że jest no, noga do ucięcia, tak? Jeżeli to jest wszystko takie dalekie od inwazyjnych działań, to wtedy zawsze zaczyna się od tak zwanego leczenia zachowawczego, czyli nieoperacyjnego. Jeżeli leczenie zachowawcze, czyli nieoperacyjne, nie przyniesie oczekiwanych skutków, wtedy decydujemy się na artroskopię. No i teraz powstaje pytanie, dlaczego tak dużo osób ma artroskopię, dlaczego e, dużo osób ma problemy z łękotką i tak dalej. Więc tak, na wszystkie pytania ja nie potrafię odpowiedzieć, no bo o pewnych sprawach decyduje ortopeda. On decyduje pod tym względem, że ma jakąś propozycję dla pacjenta. No i pacjent, korzystając z tego, że ortopeda jest autorytetem, decyduje się na tą artroskopię, na tą artroskopię, no powiedzmy w większości przypadków, ale są pacjenci uparci, którzy nie bardzo się decydują, no i się okazuje potem, że niekonieczna jest artroskopia. Ja Państwu powiem o takim jednym przykładzie jednej mojej pacjentki. Sytuacja wyglądała mniej więcej w ten sposób, że ona miała uszkodzoną łąkotkę. No i była u ortopedy, ortopeda jej powiedział, że konieczna jest operacja, czyli artroskopia. Jak ona usłyszała, że jest konieczna artroskopia, od razu do mnie maila, czy jest potrzebna artroskopia, czy nie można tego zrobić bez artroskopii. Ja odpisałem, że z reguły stosuje się leczenie zachowawcze, bez artroskopii. A ona, ale ortopeda naciska na operację. Zapytałem się ją, jak to mniej więcej wyglądało z uszkodzeniem tej łękotki, jaka była przyczyna, co się stało. No i po takim wstępnej no, wywiadzie, po takim wstępnym wywiadzie, zrozumiałem, że tam dramatu nie było, tak? To nie było jakiegoś tam zagrożenia życia czy jakiejś tam drastycznej sytuacji. W związku z powyższym powiedziałem jej, że zaczyna się od leczenia zachowawczego i ja bym zaczął od leczenia zachowawczego. No i tak żeśmy się wymieniali mailami kilka razy w jedną i z powrotem. Zawsze było pytanie, ortopeda skierował, a ja mówię, że leczenie zachowawcze. Ortopeda operację, ja leczenie zachowawcze. W końcu pacjentka poszła do innego ortopedy, no i inny ortopeda potwierdził to, co ja mówiłem, że może spróbować leczenia zachowawczego, nigdy nie zaszkodzi. Więc przyjechała do mnie, zrobiłem jej leczenie zachowawcze, czyli nieoperacyjne i bóle kolana znikły, kompletnie znikły całkowicie bóle kolana bez konieczności operacji. Czy łąkotka została wyleczona, czy ona została scalona? Ja tego nie wiem na sto procent, ponieważ nie było badań U S G czy jakichś innych badań wiarygodnych, które by to na sto procent potwierdziły, że łąkotka jest scalona, czyli zrośnięta, tak? Natomiast cały problem pacjentów polega na tym, i to jest trudno niektórym lekarzom zrozumieć, że pacjent przychodzi do lekarza z bólem kolana, czy czegokolwiek innego, ale skupmy się na, na kolanie. Pacjent przychodzi do lekarza z bólem kolana i pacjenta na dobrą sprawę nie interesuje, bo on się na tym kompletnie nie zna, czy to jest uszkodzona łąkotka, czy to jest jakieś zwyrodnienie stawów, czy uszkodzona chrząstka stawowa. Pacjent się na tym kompletnie nie zna. Pacjent przychodzi do lekarza i mówi: panie doktorze, boli mnie kolano. Tak jak przychodzi do mnie pacjent. Mówi, boli mnie kolano, chodzić nie mogę. Albo mam obrzęk kolana, chodzić nie mogę. Robię mu test jakieś tam zgięcia kolana, się okazuje, że normalnie jak osoba ma powiedzmy tam dziewięćdziesiąt plus trzydzieści czy plus czterdzieści pięć stopni, czy dotyka tak jak ja piętą do pośladka, to u tej osoby no, w tym momencie jak jest ta, ta, takie zgięcie o tam czterdzieści pięć stopni, to już jakieś bóle są, tak? No i pacjenta to boli, pacjent chce się pozbyć bólu, pacjent, pacjent chce chodzić normalnie. I teraz no, cała procedura z diagnostyki, no to jest taka, no, że trzeba wykonać rentgen. No, rentgen tam nie daje informacji na temat tkanek miękkich, daje informacje na temat tego, czy nie ma tam złamania. No. Potem jest rezonans. O tym, czy trzeba wykonać rentgen, czy rezonans, decyduje ortopeda, bo on ma władzę, żeby przypisać rezonans.
Najczęściej zaczyna się od rentgena, no ale jak rentgen tkanek miękkich nie pokazuje i pokazuje tylko tkanki twarde, nadal kolano boli, to można się domyśleć, że coś jest problem, problematycznego w tkankach miękkich, wtedy jest rezonans. Ewentualnie można popróbować coś na U S G, z tym, że U S G no aż tak dokładny nie jest jak rezonans. W związku z powyższym no, pacjent idzie na rezonans, no i na tym rezonansie okazuje się, że pacjent ma uszkodzoną łąkotkę, tak? No i teraz z tym uszkodzeniem wszystko zależy od tego, jak mocno jest ona uszkodzona. No i w pewnych sytuacjach, to już ortopedzi wiedzą, ja aż tak głęboko w tych tematach nie siedzę, że są pewne jakieś sytuacje, że ta, no cudów nie ma, no potrzebna jest artroskopia, tak? Ale to jest jakiś wąski wycinek, tam powiedzmy pięć procent sytuacji ogólnych. Natomiast w pozostałych dziewięćdziesięciu pięciu procentach niepotrzebna jest żadna operacja, tylko robi się leczenie zachowawcze. Ja takie leczenie zachowawcze prowadzę i moje leczenie polega na tym, że rozluźniam napięte struktury ciała, czyli moje leczenie u wszystkich osób praktycznie składa się z dwóch części. Masażu leczniczego rozluźniającego napięte struktury ciała oraz ćwiczeń leczniczych rozluźniających i pogłębiających zakresy ruchu w stawach. I ta terapia w moim wykonaniu najczęściej działa. No, są osoby, u których to nie działa, jest jakiś tam odsetek, to tam powiedzmy pięć czy dziesięć procent, ale w większości przypadków ta terapia działa. I tutaj mam przykład no, takiego tancerza, który przyszedł do mnie z uszkodzoną chrząstką, nie chrząstką, tylko z uszkodzoną łąkotką, chodzić nie mógł, no, chodzić nie mógł, zdjęcia kolana nie mógł i tak dalej. Udało mi się, proszę Państwa, w ciągu, ja wiem, chyba dwóch miesięcy go wyprowadzić na tyle, że chodził normalnie, tak? Fajnie zginał kolano, chodził normalnie i tak dalej. Także dużo fajnych rzeczy da radę zrobić, tylko potrzebna jest do tego mądrze dobrana fizjoterapia. Ortopeda fizjoterapią się nie zajmuje, on się na tym, no powiedzmy, można powiedzieć, że się nie, nie do końca zna. Natomiast specem od fizjoterapii jest fizjoterapeuta. Tylko musi być to fizjoterapeuta, który tymi tematami się zajmuje. No bo ja mówię, jak ktoś się zajmuje fizykoterapią albo terapią manualną kręgosłupa, to on się na kręgosłupie perfekt zna, ale na kolanie się nie zna, tak? Natomiast musi być ktoś, kto się na tym kolanie zna, wie jak podejść do tematu i wtedy są szanse, że da radę pacjentowi pomóc bez konieczności artroskopii. I o to właśnie chodzi. Bo, proszę Państwa, ja pamiętam to dwadzieścia lat temu, jak ja miałem problemy z kolanami, to była sytuacja tego typu, że artroskopię traktowało się jako metodę diagnostyczną, taką mniej więcej na równi z rezonansem. Czyli ktoś coś tam miał problemy z kolanem, Nie bardzo pasował rezonans, nie bardzo pasował rentgen, robi się artroskopię jako diagnostykę. I na podstawie tego, co wyjdzie, albo się coś robi podczas tej artroskopii, albo jest przygotowanie do drugiej artroskopii. Idea była mniej więcej taka, że kolano można po prostu ciąć w nieskończoność. No, artroskopia niewielkie, jakieś tam rany i tak dalej. No idea ideą, w tamtych czasach ta idea fajnie zdawała egzamin, tak jak powiedzmy, nie wiem, tam pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt lat temu fajnie zdawały egzamin wycinanie migdałów, tak? Migdały w tamtym czasie były no, niepotrzebne, zbędne dla człowieka, więc jak ktoś chorował często na anginę, tak jak ja, to mu się migdały wycinało i temat był z głowy. No. Moja mama nie zezwoliła na wycinanie migdałów, inne mamy się zgadzały, dzięki temu ja problemów z gardłem nie mam, inne osoby różnie, jedne nie mają, drugie mają problemy z gardłem. I podobnie jest yy, z kolanem. dwadzieścia lat temu kolano tam można było artroskopy jechać i prawie że w nieskończoność tam wbijać pile. W tej chwili podejście się zmieniło i się okazuje, że nie da się bezkarnie w nieskończoność nakłuwać kolana, czyli wchodzić w głąb kolana za pomocą ostrych narzędzi, jakimi są tam no, szpikulce różnego rodzaju, bo to jest kaleczenie kolana. I to bezkarnie tego się nie da zrobić. W związku z tym unikamy operacji tak długo, jak się tylko da, no chyba że nie da rady, nie ma już takiej możliwości, no to wtedy się decydujemy, ufamy temu lekarzowi, który nas operuje, no i potem, no proszę Państwa, no cudów nie ma. Nie ma tak, że po operacji pacjent jest od razu cudownie uzdrowiony. Operacja to jest ingerencja w organizm człowieka, czyli to jest gwałt na organizmie człowieka czy pacjenta za zgodą tego pacjenta po to, żeby docelowo było lepiej, tak? Więc po tym gwałcie operacyjnym, proszę Państwa, pacjent musi dojść do siebie psychicznie i fizycznie. I teraz do tego, żeby doszedł do siebie, to samo się nie zrobi. Potrzebna jest rehabilitacja, czyli fizjoterapia. Zgłaszacie się do fizjoterapeuty i fizjoterapeuta za pomocą swoich metod fizjoterapeutycznych stara się to kolano po operacji doprowadzić do stanu sprzed operacji. Najlepiej, żeby to było sto procent, jeżeli się nie da, to tyle, ile się da to zrobić, tak? Prosty zamysł i proste wykonanie. No i ci, którzy nie muszą mieć artroskopii, no są szczęściarzami. Ci, którzy w inny sposób jakiś taki nieszczęśliwy uszkodzili te łąkotki, nie da się rady uniknąć operacji, no to się robi operację, a po operacji fizjoterapię. To proszę Państwa, tyle w tym temacie. Coście tutaj napisali. Czy będę oglądał mecz piłki nożnej? Raczej nie, bo ja tutaj mam kilka innych prac do zrobienia i mi te prace no, są, dla mnie osobiście są one ważniejsze aniżeli mecz piłki nożnej. Natomiast jeżeli ktoś ogląda mecz piłki nożnej, dlaczego nie? Oglądać.
Finał Euro. Ja nawet nie wiem, o której godzinie jest ten finał Euro, także tym się nie interesowałem. Po prostu telewizję rzadko oglądam, e, więc e, ciężko mi jest powiedzieć. To, to co ja tutaj robię, jest ta, tak fascynujące dla mnie, że po prostu inne rzeczy tutaj troszeczkę uciekają. Finał Euro to jest dla, powiedzmy, kibiców piłki nożnej, no i oni tam, można powiedzieć, że wręcz obowiązkowo powinni to obejrzeć. Ja aż takim fanem piłki nożnej nie jestem, więc e, dla mnie to ma takie, no powiedzmy, drugorzędne znaczenie. Pierwszorzędne znaczenie ma to, co ja tutaj robię. Muszę się przygotować na jutro do pracy, e, przygotować filmy, mam dużo projektów w głowie, więc e, to po prostu robię, a potem inne rzeczy. A o finale Euro dowiem się dzisiaj wieczorem, jak ten finał poszedł, kto wygrał, albo jutro się dowiem, zobaczymy. To tyle, mili Państwo, w tym temacie. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do miłego zobaczenia w następnym filmie.